Forma płynna kolagenu firmy Duolife. Moi drodzy, słyszeliście o tym, że po dwudziestym piątym roku życia organizm przestaje wytwarzać lub spowalnia wytwarzanie kolagenu? No dużo o tym już mówią teraz nawet w reklamach telewizyjnych, nie trzeba mieć wiedzy medycznej. Okej. Co się dzieje w Twoim organizmie, jak nie ma kolagenu? osiemdziesiąt trzy procent gałki ocznej to kolagen. Wyściółka przełyku to kolagen. Stawy kolagen. Czy chcielibyście mieć zdrowe i sprawne ciało aż do późnych lat? To właśnie kolagen. A uroda, zmarszczki, wygląd skóry to kolagen. Szkielet trzustki, wątroby to również kolagen. Skoro mój organizm nie wytwarza tyle kolagenu, ile bym potrzebował, to powinienem go dostarczać skąd? No z diety. No ale pytanie, gdzie w diecie masz kolagen? Dawniej moja babcia obgryzała łapki kurze, jadła dużo golonki, jadła dużo zimnych nóżek. Tam wszystko było kleiste, takie kolagenowe. Dzisiaj po pierwsze mniej się tego je, a po drugie, jeśli dzisiaj jesteś osobą, która zjada łapki kurze i wysysa z chrząstek wszystkie też składniki w środku, to pytanie, czy to są te same składniki, które, że tak powiem, konsumowała moja babcia, czy być może są tam antybiotyki, hormony, sterydy. Czy to jest takie zdrowe? No to gdzie jest ten kolagen? No dużo kolagenu jest na przykład w glonach. No ale ja na przykład glony jem nieregularnie. No więc, skoro mój organizm potrzebuje, chcę pięknie wyglądać, chcę wyglądać młodo, chcę, żeby moje stawy pracowały, ale w jedzeniu nie mam kolagenu, a mój organizm wytwarza za mało, to co mam zrobić? No niestety trzeba się suplementować. I teraz jest jedno wyzwanie z kolagenem podawanym doustnie. Kolagen to jest białko, czyli składa się z aminokwasów. Białko w żołądku jest trawione, tak samo jak, brzydko mówiąc, schabowy, to też jest białko, tak? Jeśli podamy doustnie kolagen i kwasy żołądkowe go strawią, rozkładają go na pojedyncze aminokwasy, na takie jakby, wiecie, jakby rozłożyć jakąś budowlę z klocków Lego na pojedyncze klocuszki, z czego dopiero organizm próbuje sobie zbudować coś swojego, to ten kolagen niestety traci dużo na wartości. No i teraz Rada Naukowa firmy Duolife, profesorowie habilitowani, lekarze medycyny, biologowie, wybitni naukowcy siedzieli w laboratorium, się drapali po głowie, jak teraz przechytrzyć ten organizm, żeby podać kolagen, który jest potrzebny, ale żeby żołądek tego jakby nie zniszczył, żeby te soki trawienne nie uszkodziły wartości tego kolagenu, bo organizm potrzebuje. I wpadli na taki pomysł. Skoro żołądek rozbija to na pojedyncze takie aminokwasy, to może podamy to w takiej nanocząsteczce, my już to taką zimną fuzją zasadową rozbijemy ten, to białko kolagenowe na taką nanocząsteczkę i być może organizm zobaczy, że to jest takie jakby strawione i przepuści to dalej. Zrobili doświadczenie i wiecie, co się okazało? Że faktycznie tak to działa. Że rozbicie kolagenu do formy oligo, takich wiązań dwuaminokwasowych, powoduje, że organizm o wiele, o wiele, wiele więcej go wchłania i bierze.
Okej, jedna sprawa rozwiązana. Jest jeszcze drugie wyzwanie. Żeby kolagen się dobrze wchłaniał, potrzebna jest witamina C. Jaka? Naturalna. Jak podana? W odpowiedniej proporcji. No dobrze, to może podamy komuś kolagen i powiemy mu, słuchaj, poinformujemy go, musisz używać witaminy C w odpowiedniej proporcji naturalnej. Czy będziemy o tym pamiętać, żeby brać? Czy kupimy na pewno dobrą i czy weźmiemy w dobrej proporcji? No Rada Naukowa mówi, no pewnie wiele osób będzie miało z tym wyzwanie. Dołóżmy witaminę C, już tutaj przebadajmy w odpowiedniej proporcji, dołóżmy taką, która nie będzie się gryzła z tym kolagenem, będzie naturalna i będzie podana w takiej formie, że się wchłonie do organizmu. Podano tutaj witaminę C z aceroli, królowej witaminy C. Produkt jest doposażony jeszcze w kwas hialuronowy, jest doposażony w skrzyp, w pokrzywę, wzmacnia paznokcie, włosy. Przede wszystkim podany jest w takiej formie, że Twój organizm bierze ten kolagen, bo go dużo wchłania i Twój organizm decyduje, gdzie ten kolagen dzisiaj wysłać. Może dzisiaj uderzyłeś się w kolano, jest potrzebny w kolanie. Może zatarłeś sobie oko i potrzebny Ci jest w oku. Ja nie potrafię tego rozdzielić, ale mój organizm potrafi. Według mnie bardzo wyjątkowe rozwiązanie, unikatowe i nowatorskie, przebadane naukowo, które powoduje, że efekt działania jest naprawdę bardzo wysoki. Skąd to wiem? Rozmawiałem niedawno z, ze znajomym fizjoterapeutą, który wiele, wiele lat słuchaj, pracuje z osobami, które mają wyzwania ze stawami, z kręgosłupami. I mówi: Karol, w momencie, kiedy zalecam ludziom suplementację tym produktem, efekt i szybkość ich powrotu do zdrowia, do ruchomości, do po prostu bycia żywym, sprawnym jest o wiele szybszy. Szybkość jakby regeneracji paznokci i rośnięcia paznokci to każdy zauważa. Mniej wypadające włosy zauważa to każdy. To nie jest jakaś sztuka, to każdy może to zobaczyć. Można się nim również, słuchajcie, smarować. Dlaczego? Bo jest w formie oligo w nanocząsteczce, która się również wchłania. Więc można sobie zrobić po prostu maseczkę. Co więcej, jest dodane mango, które jest, ma właściwości przeciwstarzeniowe, a powoduje, że smak jest akceptowalny. Nie jest dosładzany ten produkt, żadne produkty Duolife nie są dosładzane, więc jest tutaj wyczuwalny posmak kolagenu, ale jest akceptowalny, ponieważ jest dołożone i przebadane w jakiej proporcji naturalny, naturalne mango. Moi drodzy, myślę, że każdy chciałby być piękny, młody i sprawny, ale samo się nie zadzieje. Forma płynna, kolagen.